Jeżeli szukacie wygodnego, niewielkiego i lekkiego noża E D C, to mam dla Was dzisiaj taką oto propozycję. Jest to nóż sprężynowy, a jest to nóż Boker Plus O T F Lhotak Falcon dwa zero. Zanim Wam jednak opowiem o tym nożu, przypominam, że aby być na bieżąco z wszystkim tym, co dzieje się z naszymi produkcjami wideo, wystarczy, że zasubskrybujecie nasz kanał na YouTube. Na początek kilka słów, czym są noże O T F. O T F, czyli out the front. Zasada działania tych noży polega na tym, że po zwolnieniu sprężyny ostrze wysuwa się z przodu rękojeści. Od razu na początku chcę rozwiać wszelkie wątpliwości dotyczące noży sprężynowych. Otóż w polskim prawie nie ma żadnych ograniczeń dotyczących noszenia czy używania i posiadania tego typu noży. Natomiast jeżeli chcielibyście z takim nożem udać się za granicę, sprawdźcie, czy w danym państwie właśnie takich obostrzeń nie ma. Ten Boker Plus został zaprojektowany przez Raimunda Lhotaka, austriackiego projektanta noży. Głownia tego noża ma profil recurve tanto z głębokim szlifem wklęsłym i została wykonana ze stali narzędziowej D dwa, która jest zahartowana do twardości pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt dziewięć H R C. Ten gatunek stali charakteryzuje się dość dobrą odpornością na rdzewienie, ale również odporny jest na ścieranie i ukruszanie. Aby otworzyć nóż, wystarczy przesunąć dźwignię znajdującą się z przodu rękojeści. Aby go schować, wystarczy tą samą dźwignię przeciągnąć do tyłu. Rękojeść jest wykonana z aluminium, która pokryta jest powłoką na bazie tytanu. Na rękojeści znajduje się klips, dzięki któremu będziecie mogli łatwo ten nóż przenosić na pasie bądź na kieszeni. Na koniec jeszcze kilka słów o tym, dla kogo jest ten Boker Plus O T F Lhotak Falcon dwa zero. Jest to lekki, prosty w przenoszeniu, niewielki nóż codziennego użytku. Sprawdzi Wam się naprawdę na co dzień, a na pewno przyda się chociażby podczas biwaku, wyprawy turystycznej, czy zmieści się nawet w schowku samochodowym. To tyle o tym nożu. A ja na koniec oczywiście zapraszam Was do odwiedzania naszych mediów społecznościowych. Zaglądajcie na nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter.